Witam bardzo serdecznie w kolejnej części Zagrajmy w Zagubione Światy Czterej Jeźdźcy. A na czym skończyliśmy? Co my tu mamy? Mamy butelkę rumu, cenny klejnot. Pokaż mi tą książeczkę. Konfrontacja. Okej. Pokaż mi tą mapę. Martwe jezioro. Ostatnio bawiliśmy się tą gilotyną i tutaj możemy coś przeciąć twardego, ale musimy tutaj znaleźć ten obiekt zmiennokształtny, jak dobrze pamiętam. I co jeszcze? I, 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 i... Bo obiekt... Pokaż mi to. Tak. Tylko obiekt zmiennokształtny, bo tą część maszyny już mamy. Tutaj niczego nie widać. Tam na razie nie idziemy. Tu też. Hmm. Nic. O, dobra, mamy tutaj. Dobra. Nóż, młotek, butelka zimnej wody, jabłko Guromira. Może jabłko trzeba? Nie. Szmatka nasączona alkoholem. Cenny klejnot? Też nie. Ostrze gilotyny. Mogłabym przeciąć coś twardego. Tego też nie otworzymy. Założę się, że chodzi o obrazek na pokrywie. Tutaj. Dziwny kamień. Musi tu być z jakiegoś powodu. Może potrzeba więcej magii. Butelka rumu? Nie. Też nie. Tego nie ułożymy, bo brakuje nam jeszcze jednego elementu. Opuszczona farma. A możemy tutaj iść?
We know that Death is in his castle now, but we shouldn't sail there until we know how to.
Mhm, dobra. To wróćmy się do tej opuszczonej farmy. I tutaj powinniśmy mieć coś do zrobienia.
Death trying to scare us.
Lustro. Mroźne góry. Przedmieścia Krasnali. Co tutaj jest? Wow! Kiedyś my tutaj, tutaj byli. Dawno. Muszę polać węgiel czymś łatwopalnym. Proszę. Muszę rozpalić ogień, ale czym? Jak nie mamy nic. Cenny klejnot, lustro, a może młotek? Żeby zaiskrzyło. Też nie. I co? I to by było, <laughs> to by było na tyle. Bagna. Wracamy teraz na te martwe jezioro. I tutaj musimy coś zrobić.
This is the skull.
Co z tym jest? O kurczę. Proszę. O, tu będziemy mogli zagrać. Tabelka strojenia. W którym miejscu to było? To było tu? Tu ma być zielone. Zielone. O. Po prostu wszędzie ma być zielone. Myślałem, że my będziemy grać. Część fresku. No dobra. Lecimy teraz. E, za szybko troszeczkę. Yy... Myślałem, że my zagramy jakiś utwór. Ale na szczęście nie. Dobra. Tak to działa. Hmm.
Tu by musiało to być chyba w ten sposób. Chodź na dół. Dobra. Tylko teraz, czy to nie musi być z prawej strony? Mhm. Coś takiego. Już widzę, że nie, że to ma być bardziej na lewą stronę. Coś takiego to ma być. Bo on wejdzie tu? Tak, to czyli ten, ta kratka będzie, ta kratka będzie wolna. Tak to będzie. Ty musisz iść na dół. No. Co to?
Look at the image on this fresco.
Fiolka na żywą, o, na żywą wodę? Co to jest? Równina. Jezioro życia.
You again? Oh, I see you got yourself a trusty bodyguard. Oh dear, why didn't you tell me about your mission from the start? I'd have helped you right away. I'm glad you survived the fire's assault, and I'm happy he's gone. It was him who made the sea boil away. So, now you're looking for a way to defeat death, right? This can only be done only with the use of living water. I shall allow you to take some, but you won't be able to get close to death to spill the water on him. You'll need a weapon to do this. A bow, for instance. Oh, I know that forest hunters of the Dark Woods are legendary archers. You'll need a rune, should you decide to go there. I've heard of a rune hidden behind the magic mirror in the tower.
W drodze, <clears throat> w drodze do mrocznego lasu. Nabierzmy tą wodę. Mamy. To co to jest? Aha, widziałem już podobne obrazki, chyba na pustyni. No ale to nie mogę tego zabrać? Nie mam pojęcia, co oznaczają te symbole, ale na pewno warto je zapamiętać. Hmm. Pustynia. To są te symbole. Trzeba to jakoś w pary połączyć? Tu jest tak. Lew, nietoperz, skorpion. Pokaż mi to. Hmm. Tu jest nietoperek. O, może, może tak. Nietoperz. Tu jest skorpion. Jest wąż. A to? Jest tutaj gdzieś lew? Tutaj jest lew. Chyba o to chodziło. Proszę. Bumerang. Bagna. Wracamy na bagna ponownie. Aha. Tutaj będziemy mogli rzucić w to? Tak. Mamy klucz. Sztaluga. I to wszystko? Będziemy malować? Równina. Korytarz wieży. O ty! Pyk. Pyk. Dobra, mamy kolejną runę. Wszystko, możemy stąd, stąd uciekać. Ale tutaj bagna. Co tutaj trzeba zrobić? Nie mam pojęcia. Nie wiem. Tu nic nie zrobimy.
This is the skull of the last dragon.
Tu nic nie zrobimy.
Look, something is gleaming in its eyes.
Nie mam pojęcia, co, co tutaj trzeba zrobić. Dobra, może później się coś mm, wyjaśni. Gdzie mogę tutaj? No i dobra. Broń. A jestem tu? Leśna dróżka? Rozdroże. Jest, czekaj. O! Obiekt zmiennokształtny. Jeszcze część maszyny. Jest, jesteśmy zadowoleni. Co to jest? Lepiej nie będę dotykać. Mocno związane. Ja tu mam linę i mam grzyba. Może grzyba mam tu wrzucić? Nie. Dlaczego pień tak dziwnie wygląda? Bo to są... Tam jest ten. Yy, pewnie skrytka. Okej. Kolejny uchwyt. Klucz. Uchwyt. Klucz. Proszę, zamknięte. Za chwilę to otworzymy. Ten kamień jest dość ostry. O! Przetniemy to? Nie mogę, nie mogę tego użyć. Tu jest świeczka. I cholera wie, co to jest. Jest świeczka. Świeca. To pewnie będzie pilnik?
Dłuto. Dłuto, siekiera. To możemy zdrapać? Tak jest. Muszę zapamiętać te symbole. O kurczę, co chwilę musimy coś zapamiętywać. <clears throat> Dobra. Co to, jak, co to jest w ogóle? Co to przedstawia? To jest jakiś chłopek? Gdzie to mam dać? Znaczy, gdzie to mam pisać? Zaznaczyć? Tu coś jest. Pokaż mi to. I tu było co? Tu było tak. Tu było to i tu ten chłopek. Kolorowe kłębki. Co, będziemy się z kotami bawić, czy co? Gołymi rękami nie otworzę pułapki. Skóra dzika. Baran. Figurka wilka. Możemy to przeciąć? Mamy nóż. Aha. Bez kodu nie otworzę, ale to mogłabyś to zabrać ze sobą. Dlaczego to zostawiasz?
This is a forest spider web. I heard it is very durable.
Nie możesz tego, a szmatką też nic. Czekaj, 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 czekaj. Wróć. Wróć. Tu jest już, już wszystko zrobione? Chyba tak.
No further passage. There is a strong force field applied here. I need to find a way to remove it. Perhaps the bell is somehow connected with the field.
Szczypce. Dlaczego pod dzwonem leży wyciągarka i zatyczka? Pewne, pewnie użyta do przeniesienia czegoś w to miejsce. Aha. Chyba brakuje głowy barana. No i co teraz?
No further passage. There is a... No further passage.
Wygląda jak taran, pewnie specjalnie jest wycelowana w dzwon. Tylko jak to uruchomić? Aha, nie ma koła. Nie ma koła. Leśna dróżka. Tu jest koło. No i mamy. Wracamy tutaj. Pokaż mi to. Wejdzie to? Nie mogę przymocować koła do osi, dopóki leży na ziemi. Wyrzeźbiono tu wizerunek ptaka. To może być wskazówka. Może być.
A centaur is depicted on this door. It follows that it is the entrance to their territory. The only thing left is to figure out how to... A centaur is depicted.
Dobra. Musimy coś wymyślić. Muszę wymienić stary gobelin na nowy. Jest tutaj jeszcze coś do zrobienia? Chyba nie. Eee. Pojawiły się nam obiekty zmiennokształtne i... Jest obiekt zmiennokształtny. I teraz szukamy części maszyny. Część maszyny i możemy stąd uciekać. O, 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 o. Tu jest, dobra. Yy, bagna, mroźne góry. Co tutaj jest do zrobienia? Przedmieście Krasnali. Aha. Tu brakuje...
This is a tapestry with the sign of peace. This is a tapestry. This is a tapestry.
Dobra.
This is a tapestry with...
Ale mnie...
This is a tapestry with... This is a tapestry.
Ale mnie drażni. Gada i gada. Dobra, i tak nic nie zrobimy, bo nie mamy tych nożyc. Strych. A tutaj nie było? Gdzieś nożyc?
Tu coś jest. Aha, wilk. Tu pewnie będą nożyce. A, jest igła. Dalej nie mamy nożyc. Bagna. Tutaj, tutaj na razie nic nie zrobimy. Wracamy na przedmieście Krasnali. To było tu. No i nożyce.
This is a tapestry.
Okej. Mamy co? Skórę dzika. Szmatkę. Tu mogę coś zabrać stąd? Nie ma nic. Mogłabym przeciąć coś twardego. No i nie ma tutaj nic.
This is the skull of the last dragon.
Niestety zamknięta. Tu są nożyce. Kurde, nie widziałem tego. Wracamy tam. Wybierz kolor nici. Dobra, zaczynamy od niebieskiego. Pyk. Pyk. Zielony. Ej, nie to. To miało być. Biały. Biały. Dlaczego nie mogę białego wziąć? Czerwony. Żółty. Ej, tu jest zielony te końcówki. Tu, tu i tu. Brązowy. Dlaczego nie mogę wziąć? Dobra, jest. Czego mu jeszcze brakuje? Ty, tu są niebieskie jeszcze. Ten jest niebieski i ten. Jeszcze coś? Przegapiłem?
Zielony, zielony, zielony. Zielony, zielony, zielony. Żółte tu są. Tu są brązowe. Głowa zielona jest. No i czego tu brakuje? Zielony, zielony, zielony. Tu są żółte. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Brązowy jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dwa niebieskie. Aha! Kontury, ramka jeszcze. Dawaj nożyczki, wytniemy to. I możemy sobie stąd pójść. No, jak ładnie wygląda teraz. Uuu. Przejście. Przechodzimy teraz czy później? Ziemie leśnych myśliwych. A, dobra. Wejdźmy tam. Leśni myśliwi, mieszkańcy Mrocznego Lasu, świetni łucznicy i mistrzowie bezszelestnego polowania. Samowystarczalny lud, który unika kontaktu z innymi plemionami. Leśni myśliwi uważają siebie za najczystszych i najłaskawszych wśród wszystkich mieszkańców zagubionych światów. Dlatego wielu krytykuje ich za arogancję, szczególnie centaury, które od starożytności współdzielą z nimi tereny łowieckie. Ale ja tutaj zauważyłem obiekt zmiennokształtny kątem oka i brakuje nam jeszcze Brak... Co to jest? Znajduje się obok skrzyni, może jakoś się z nią łączy. Dobra. Brakuje nam jeszcze części maszyny. Mamy część maszyny i wydaje mi się, że jeszcze tutaj zerkniemy, co tu jest ciekawego. I będziemy mogli sobie już zakończyć odcinek. Tu jest szyba, rozbijemy to. Co to jest w ogóle? Klucz. Ty, ale tam coś jeszcze było. Super. To musimy rozpalić. Mam strzały. Brakuje cięciwy. Mam cięciwę. Kusza. Bęk. Tu jest klucz. Co to jest? Medalion. Aha, tu mam zapałki przecież. Teraz brakuje mi jeszcze gwiazdki. Gwiazdka, gwiazdka. Mamy gwiazdkę. I teraz możemy to zamocować tu. I tak, gwiazdka, trójkąt, koło, gwiazdka, trójkąt. Mamy ostatni kryształ, możemy go tutaj włożyć. Pewnie otrzymamy kuszę. E, nie. Figurka wahadła. No i co? No i w tym miejscu możemy teraz zakończyć ten odcinek. Pamiętajcie, żeby zostawić po sobie kciuka, jakiś komentarz. I do usłyszenia w następnej części.